Że Jezus całą masę cudów, znaków uczynił. Dlaczego żądają? Ktoś mógłby pomyśleć, bo chcą się naocznie przekonać, żeby nie tylko ze słyszenia, żeby to lepiej zbadać, rozsądzić, bo są uczeni w piśmie. Ale Jezus, który zna ich serca, zna głęboką, ukrytą intencję, może nawet dla nich samych nie całkiem świadomą, wie i mówi im wprost, że są plemieniem przewrotnym i wiarołomnym. Dlatego żądają znaku. I dlatego nie otrzymają żadnego znaku.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Niektórzy z uczonych w piśmie i faryzeuszów rzekli do Jezusa: Nauczycielu, chcielibyśmy zobaczyć jakiś znak od Ciebie. O co im chodzi? O jakiś cud. W Ewangeliach słowo znak jest równoważne z cudem. Uzdrowienia, te, które my przynajmniej rozumiemy właśnie jako cudowne, czy rozmnożenia chleba i inne rzeczy, które są ponadnaturalne, przekraczają prawa natury, są znakiem tego, że Jezus jako Syn Boży ma moc boską. Ma moc od Boga, Ojca. I te znaki mają wywoływać wiarę, wzbudzać wiarę. W to właśnie. Mają ludziom dać czytelny właśnie znak, że to jest Syn Boży. I ci faryzeusze i uczeni w piśmie przecież doskonale wiedzieli, że Jezus całą masę cudów, znaków uczynił. Dlaczego żądają? Ktoś mógłby pomyśleć, bo chcą się naocznie przekonać, żeby nie tylko ze słyszenia, żeby to lepiej zbadać, rozsądzić, bo są uczeni w piśmie. Ale Jezus, który zna ich serca, zna głęboką, ukrytą intencję, może nawet dla nich samych nie całkiem świadomą, Wie i mówi im wprost, że są plemieniem przewrotnym i wiarołomnym. Dlatego żądają znaku. I dlatego nie otrzymają żadnego znaku. Poza jednym. Tym, który Jezus nazywa znak Jonasza, który połknięty przez rybę trzy dni i noce w jej wnętrzu przebywając, został później przez nią wypluty, żywy. Tak w księdze proroka Jonasza czytamy i Jezus posłużył się tym przykładem, tą figurą tego proroka, by zapowiedzieć swój znak, kiedy przez trzy dni i trzy noce, jak mówi, Syn Człowieczy będzie we wnętrzu ziemi. By potem zmartwychwstać, pojawić się żywy. Ten znak jest podstawowy. To jest cud największy, do którego wszystkie inne zmierzały. Tylko Bóg ma tę moc nad śmiercią. I my, jeżeli nie mamy serca przewrotnego i wiarołomnego, jak ci faryzeusze, bo może tak być, warto by się zastanowić, czy ja czasem nie zwlekam z uwierzeniem, z zawierzeniem swojego życia Jezusowi, by mnie przekonał jakimś i właśnie czegoś oczekujemy, jakiegoś znaku, który byłby spełnieniem warunku przez Jezusa Chrystusa. Tymczasem Jezus czego innego chce. Żebyśmy uwierzyli w Jego zmartwychwstanie, w Jego moc nad śmiercią. Co to znaczy? Proste. Śmierć ma również pewne znaki. Depresja na przykład. Zdrada ze strony ukochanej osoby, która powoduje, że świat ci runął. Dla niektórych, słyszałem teraz, strata majątku przez powódź. Targną się nawet na samobójstwo niektórzy. Tak słyszałem. I potem i może być jakieś trwałe kalectwo albo śmierć bliskiej osoby. Może być Jeszcze coś innego, co w, w gruncie rzeczy powoduje, że ty, który czymś żyłeś dla kogoś, czy z kogoś, z czegoś żyłeś, straciłeś grunt pod nogami, świat ci się zawalił. I to już jest znak śmierci. Jeszcze nie śmierć sama, fizyczna, ale, ale znak, że ona jest obecna. I nad tym wszystkim ten, który śmierć pokonał, ma moc. On ma moc tam, gdzie była nienawiść, wprowadzić przebaczenie, miłość. Tam, gdzie było serce rozdygotane wszelkimi złymi uczuciami, może wprowadzić pokój. Tam, gdzie była frustracja, rozpacz, może wprowadzić nadzieję, wiarę, nowe życie, radość z życia tam, gdzie był smutek. To wszystko mieści się w tym, co Jezus mówi, znak Jonasza, że On śmierć pokonał. Nie tylko tę śmierć fizyczną, owszem, i również tę, bo zmartwychwstaniemy, w ciała zmartwychwstanie wierzymy, jak w Kościele, w Credo wyznajemy co niedzielę. Ale również to, co naszego ciała w tych znakach śmierci dotyczy tutaj. Jezus ma nad tym moc. W to uwierzyć. To jest nasze zbawienie. Nie żądajmy innych jakichkolwiek znaków, lecz przyjmijmy to. I nie bójmy się śmierci, tego, co ciebie właśnie dotyka, co jest powodem twojego cierpienia. Wyjdź temu śmiało naprzeciw. Uwierz w Jezusa Chrystusa, który śmierć pokonał i doświadczysz tego, że cię przeprowadzi, wyprowadzi z tego doświadczenia żywym, nowym, odrodzonym.